Trzy, cztery i widzowie. Cześć widzowie, z tej strony Kuba. W dzisiejszym odcinku będę, będzie po prostu jakiś, będę sobie rozmawiać, coś tam robić. Byleby był jeszcze odcinek, zanim wyjadę. To na wakacje. Bo wyjeżdżam dzisiaj, dzisiaj pomiędzy osiemnastą a dziewiętnastą. Bo się wylewa. I właśnie nie wiem, czy będą jakieś filmy. Filmy to muszą zostać wykluczone niestety. Bo ja to chyba będę ciągle na plaży musiał siedzieć. Nie będę siedział. Ale shorts na pewno to się pojawia. Na pewno no się pojawi przynajmniej jaki, jakiś short z Chorwacji. Bo jakby coś to jednak to, to, na wakacje do Chorwacji jadę. Ale wiem, że jak wrócę, to coś na pewno nagram. Na pewno nagram jakiś film, gdy będę miał czas. To są moje urodziny. Jeszcze coś nagram na pewno. Też shortsa jakiegoś. No co ja tu mam wybrać? W tamtym roku jadłem kartkę. A w tym roku coś mocniejszego. No to w tym roku zjem dwie. No to już wiem. W tym roku na urodziny będę musiał chyba zjeść dwie kartki, ale je zorganizuję. Albo tyle kartek, ile mam lat. Czyli w moje te urodziny będę miał ich dziesięć. Jak będę miał dziesięć lat, to muszę zjeść dziesięć tych kartek. I właśnie tak zrobię. Stwierdziłem, że tak co roku. dziesięć, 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 dziesięć. A wreszcie nie dojdziemy do stu. Albo nie, albo do iluś tam, nie wiem, do ilu. Widzowie. Jak pod tym filmem dobijemy trzy łapki w górę, górę, to nagrywam to jeszcze po moich urodzinach, tak do trzydziestego lipca możecie czekać na, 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 na następny filmik z Tośką, na którym to znowu ja się uwinnię. Ale życie.
Chyba nie rozumiecie, o co mi chodzi. Ale chodzi mi o to, że to nie wiem, co ja to wymyślę, nie wiem. I widzowie, ja muszę się wam do czegoś przyznać. Ja nagrywam filmy bez scenariusza. Po prostu na szybko. Jak mi wpadnie pomysł do głowy na film, to od razu zaczynam nagrywać. Bo scenariusz mi jest niepotrzebny. Jedynie na serię. A, i seria pojawi się już... I nowa seria pojawi się już pierwszego sierpnia. A będzie ona się nazywać... Będzie ona się nazywa... Nie wiem jak, ale do pierwszego sierpnia... Albo... Albo nie wiem, czy pierwszego sierpnia się uda, ale postaram się do pierwszego sierpnia zrobić wam nową serię. A, i, nie, i jeszcze jak mi nagrywarka zacznie nie działać w telefonie, o, to wtedy spokojnie powróci Brawl Stars. Na moim kanale będą się pojawiać filmy z Brawl Starsa, a już nie tylko z Robloxa. Kiedy ja ostatnio w ogóle nagrałam film z Robloxa? Trochę dawno. Ale z Brawl Starsa się będą pojawiać filmy. I z Nulsa. I z innych gier. Więc sobie teraz ostateczne. No. Robię dla was konkurs. Konkurs będzie trwać nie wiem ile, ale do jakiegoś czasu na pewno. No o pięć tysięcy monet w Bloxburgu. pięć tysięcy nie tych bloxburgowych monet, które są za Robuxy, tylko tych, co się zarabia w pracy. pięć tysięcy takich monet. Aby je wygrać, będzie trzeba, musicie zostawić subika i lajka pod tym filmikiem. Napisać w komentarzu swój nick oraz razy, razy oraz raz jakieś słowo na literę S, byleby nie było przekleństwem. A, i wysłać mi zaproszenie do znajomych. Nick Majtek trzysta dziewięćdziesiąt siedem. Napiszę to jeszcze w opisie i w komentarzu. Do zobaczenia. Pa!